Cześć, witajcie ponownie w aneksie i witajcie w kolejnym aneksie do aneksu. Pewnie już wiecie, o co w takim odcinku chodzi. Po prostu o uaktualnienie kilku spraw, o których mówiliśmy w przeszłości, w których teraz wyszły jakieś nowe informacje. Zapowiadałam ten odcinek już od jakiegoś czasu, wiem, przepraszam, nie wiem dlaczego tak długo zajęło mi skończenie go, ale oto jest. I zacznijmy chyba od największej aktualizacji, bo od rozwiązanej niedawno zagadki. Pamiętacie może odcinek z początku ubiegłego roku o El Dorado Jane Doe, kobiecie zamordowanej przez swojego chłopaka w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Okoliczności jej śmierci, jak i jej oprawca, to nie było tajemnicą. Tajemnicą okazała się być jej tożsamość, bo ta kobieta, posługująca się nazwiskiem i dokumentami wystawionymi na Cheryl Ann Wick, ukradła komuś tożsamość. Poza tym posługiwała się wieloma innymi imionami. Mercedes, Shannon, Sharon. Oczywiście po więcej szczegółów odsyłam do tamtego odcinka. Lecz było jedno imię, którym się również posługiwała i to okazało się być prawdziwe, bo było to Kelly. Więc nie mówimy już o El Dorado Jane Doe, a o Kelly. W roku dwa tysiące dziewiętnastym, dzięki wykorzystaniu jej D N A i genealogii, w ten sam sposób, w jaki złapano na przykład Golden State Killera, czyli Josepha DeAngelo, odnaleziono kuzynów tej kobiety żyjących w Alabamie. Był to duży przełom, lecz ci kuzyni nie mieli pojęcia, kim Kelly jest. Nigdy jej nie spotkali. Niby więc był to duży przełom, a jednak donikąd nie zaprowadził. Teraz wiemy dlaczego. To byli kuzyni ze strony jej biologicznego ojca. Ojca, którego Kelly nigdy nie poznała i który możliwie nigdy nawet nie dowiedział się o jej istnieniu. Stąd też jego rodzina, kuzyni zwyczajnie nigdy jej nie znali i nie spotkali. I teraz pewnie chcecie o niej coś więcej wiedzieć, bo ostatnio właśnie, w ubiegłym miesiącu, w końcu udało się odnaleźć też jej kuzynów ze strony matki i w ten sposób właśnie dotrzeć do rodziny ze strony jej matki, która już ją rozpoznała, właśnie jako Kelly. Rodzina zdecydowała się nie podawać publicznie jej nazwiska, aby chronić swoją prywatność, więc po prostu będziemy o niej mówić Kelly. Ale opublikowali dosyć długi list, napisany w pierwszej osobie z punktu widzenia Kelly, w którym ta opowiada nam o swoim życiu. Gdzieś w źródłach na pewno zostawię link do całego tego listu, ale tak w wielkim skrócie. Kelly przyszła na świat w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku w Virginii, czyli w momencie śmierci miała dwadzieścia trzy lata.
Jej mama miała na imię Brenda. I z relacji jej rodziny wynika, że Brenda była poniekąd odpowiedzialna za wiele problemów swojej córki. Odnoszę lekkie wrażenie, że może też jej nie lubili. Bo jak relacjonują, Brenda pochodziła z dobrego, bogatego domu. Zawsze rozpieszczana, miała wszystko, czego zażądała. W dorosłości Brenda przeszła przez wiele nieudanych związków i romansów. Gdy Kelly przyszła na świat, Brenda miała męża i ciąża Brendy była wynikiem romansu. Ale wtedy nikt o tym nie wiedział i Kelly do końca życia, tak samo jak zresztą wszyscy wokół, sądzili, że była biologiczną córką męża Brendy. Ale okazuje się, że nie była, jak jej rodzina odkryła teraz po latach. Ale może nie ma to znaczenia, bo ten mężczyzna kochał Kelly i nawet gdyby odkrył, że nie są spokrewnieni, pewnie niewiele by to dla niego zmieniło. Gdy Kelly miała cztery lata, jej rodzice rozwiedli się. Kelly została z matką, która później przeszła przez szereg nieudanych związków i małżeństw. Przez co mieszkały w różnych miejscach. Między innymi z siostrą Brendy w Virginia Beach, gdzie Kelly, mając piętnaście lat, zrezygnowała ze szkoły i znalazła pracę na stoisku z pamiątkami na plaży. Do jej obowiązków należało między innymi zabieranie utargu i pamiątek na noc do domu, po czym rozkładanie stoiska ponownie kolejnego dnia. Piętnastolatka próbowała tym sposobem pomóc rodzinie finansowo i przy okazji zarobić trochę pieniędzy dla siebie. Pewnej nocy jej matka ukradła te rzeczy, aby sprzedać je dla własnego zysku. Kelly odzyskała je, ale to tylko pokazuje, jak niełatwe było jej wejście w dorosłe życie. Matka wpędziła ją w kłopoty przed swoim szefem i w jej pierwszej pracy. Musiały się wielokrotnie przeprowadzać, ponieważ jej mama nigdy nie przejmowała się płaceniem rachunków czy opłacaniem wynajmu. Gdy długi tak się zbierały, pakowała manatki i przenosiła rodzinę w inne miejsce. Dlatego też Kelly, jak też opowiadała, innym mówiliśmy o tym w tym poprzednim podcaście, opowiadała, że mieszkała w wielu miejscach. W Virginii, Alabamie, na Florydzie. Jak wynika z tego listu, to za sprawą własnej matki Kelly zaczęła brać kokainę, lądując na odwyku po raz pierwszy w wieku osiemnastu lat. W końcu zdecydowała się odciąć od matki, lecz aby to zrobić, musiała się jakoś utrzymać. To wtedy też zdołała ukraść dokumenty Cheryl Ann Wick i zacząć używać jej tożsamości. Nie dlatego, że zależało jej koniecznie na ukryciu własnego nazwiska czy ukryciu swojej tożsamości. Zależało jej po prostu na tym, aby być starszą, bo mając dokumenty kogoś, kto miał minimum dwadzieścia jeden lat, mogła zacząć pracować jako tancerka w klubach i tym sposobem zarabiać pieniądze.
Dalej przeprowadzała się wiele razy. Do Little Rock w Arkansas, do Virginii na krótko, to znów na Florydę, gdzie dalej mieszkała jej ciotka. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku przeniosła się do Dallas w Teksasie i tam poznała swojego chłopaka i przyszłego mordercę Jamesa McAlpina. Przenieśli się na krótko do Luizjany, po czym pojechali razem do El Dorado w Arkansas, gdzie Kelly zginęła dziesiątego lipca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Jej rodzina nigdy jej nie szukała, podejrzewając, że z powodu jej trybu życia i ciągłych podróży Kelly zerwała z nimi kontakt. Nigdy też nie szukała jej jej matka, która po kłótni z rodziną w roku dziewięćdziesiątym drugim przeniosła się z Florydy do Virginii, gdzie mieszkała do roku dwa tysiące ósmego, gdy zmarła. Zdaje się, że nigdy nie usiłowała nawiązać kontaktu ze swoją córką i nikt nigdy nie zgłosił jej zaginięcia. Dlatego też tak długo zajęło ustalenie tożsamości Kelly. Na szczęście teraz w końcu, po ponad trzydziestu latach od jej śmierci, w końcu wiemy, kim była. W dosyć podobny sposób ma się sprawa Faith Hedgepeth, o morderstwie której mówiliśmy na początku roku dwa tysiące dwudziestego, bo wtedy morderstwo Faith z roku dwa tysiące dwunastego było nierozwiązane. szóstego września Faith, która studiowała na uniwersytecie w Chapel Hill w Karolinie Północnej, spędziła dzień w bibliotece z przyjaciółką Kariną Rosario, po czym gdzieś przed północą wróciły do mieszkania, które wynajmowały. Wróciły chyba tylko po to, aby się przebrać i zostawić rzeczy, bo zaraz potem wyszły, aby pójść potańczyć w klubie w centrum Chapel Hill. Wyszły stamtąd o drugiej zero sześć, bo o tej też godzinie nagrały je kamery. Faith uskarżała się na ból brzucha. Wróciły do domu i Faith poszła do swojego pokoju. Po raz ostatni była aktywna na swoim Facebooku o trzeciej czterdzieści. Wysyłała też es em esy. A Karina wyszła ponownie z domu o czwartej dwadzieścia pięć rano spotkać się z chłopakiem, którego znała. Zostawiła Faith, jak sądziła, śpiącą w swoim pokoju. Gdy natomiast wróciła następnego dnia rano, około jedenastej, znalazła ciało przyjaciółki półnagie i pobite, zawinięte w kołdrę na łóżku. Było dużo dziwnych poszlak w tej historii. Bałagan w domu i napis zostawiony na papierowej torbie o treści „Nie jestem głupi czy głupia” oraz słowa bitch i słowo zazdrosny albo zazdrosna.
Plus była jeszcze przypadkowa wiadomość głosowa, wysłana do znajomego o pierwszej dwadzieścia trzy nad ranem z telefonu Faith. Przypuszczalnie w czasie, gdy dziewczyny tańczyły w klubie, bo wiemy, że wyszły z niego po drugiej. W wiadomości tej słychać różne odgłosy i dźwięki i wielu doszukiwało się tam wskazówek, kto zabił Faith. Na miejscu zbrodni znaleziono dużo materiału genetycznego, w tym nasienie nieznanego sprawcy. Dzięki temu w roku dwa tysiące szesnastym stworzono profil podejrzanego, który według analizy D N A miał być z pochodzenia najprawdopodobniej Latynosem o meksykańskich, kolumbijskich lub i też hiszpańskich korzeniach. I tak, tak samo jak w przypadku El Dorado Jane Doe, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku dzięki pomocy genealogów zidentyfikowano dwudziestoośmioletniego wtedy Miguela Salguero Olivares z Durham. Jego D N A okazało się być zgodne z tym znalezionym na miejscu zbrodni. Ustalono to po tym, gdy pobrano od niego próbkę miesiąc wcześniej, podczas kontroli policyjnej, gdy został zatrzymany za jazdę pod wpływem. Nie tylko jego D N A okazało się pasować, lecz również odcisk dłoni zdjęty z butelki po winie znalezionej w mieszkaniu. Miguel wciąż czeka na proces. Na razie został jedynie zatrzymany z zarzutem morderstwa pierwszego stopnia. Ale jeżeli informacje o D N A i odcisku dłoni są prawdziwe, myślę, że w końcu mamy naszego sprawcę. Brak jednak jeszcze kilku szczegółów co do całej sprawy. Co do tego, czy Miguel znał Faith, czy było to przypadkowe włamanie, czy był może wtedy w tym klubie, w którym dziewczyny się bawiły i podążył za nimi do domu. Pamiętacie, może tam też był taki wątek, że ta przyjaciółka i współlokatorka Faith, Karina, wydała się wielu podejrzana. Niektórzy uważali, że to dziwne, że tak nagle wyszła z domu nad ranem, a później wróciła, znalazła ciało przyjaciółki. Dostępne jest też nagranie z telefonu, jaki Corina wykonała po tym, gdy znalazła ciało Faith, gdy zadzwoniła o pomoc. I tam też właśnie wielu ludzi doszukiwało się różnych podejrzanych rzeczy, faktu, że Corina nie mogła sobie przypomnieć ich adresu, że dziwnie się zachowywała, że dziwnie reagowała, ale na chwilę obecną Karina nie została o nic oskarżona, nie jest w ogóle podejrzana.
I biorąc pod uwagę te nowe informacje, możliwe, że nie miała z tym nic wspólnego. Ale przechodząc dalej, ze wszystkich spraw to pewnie zakończenie tej historii jest większości z was znane, bo pod koniec lata ubiegłego roku miała miejsce niezwykle głośna sprawa, która była na ustach dosłownie wszystkich, nawet tych w ogóle niezainteresowanych true crime. Chodzi o zaginięcie i morderstwo Gabby Petito, która zniknęła po tym, gdy razem ze swoim chłopakiem, Brianem Laundrie, podróżowała przez Stany. Pod koniec sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku Brian wrócił nagle do domu, do swoich rodziców na Florydzie, ale bez Gabby i odmówił odpowiedzenia na pytanie, gdzie jest jego dziewczyna. Gdy sprawa nabrała międzynarodowego rozgłosu, ludzie zaczęli gromadzić się i protestować przed domem jego rodziców. Wzywali Briana do zgłoszenia się na policję i do wyznania prawdy. Nie wiedzieli wtedy jeszcze, że Briana już w domu nie było, bo zaledwie dwa dni po zgłoszeniu zniknięcia Gabby przez jej rodziców, Brian opuścił dom w samochodzie swoich rodziców i ten został później znaleziony na parkingu, na skraju dużego lasu i parku. Oczywiście po wszystkie szczegóły znów odsyłam do tamtego odcinka, bo tam jeszcze wiele innych rzeczy się działo. Ale gdy mówiliśmy o tym ostatnio, to Brian wciąż był uznany za zaginionego. Zniknął wręcz bez śladu. I tam też duże cyrki się działy, bo wszyscy go szukali. Nawet przyłączył się do tego pewien lubiący robić wokół siebie zamieszanie łowca nagród. Bo z jakiegoś powodu zrodziło się takie przekonanie, że Brian to jakiś geniusz zła i ekspert od survivalu jednocześnie, który bez większych zapasów na pewno przeżył gdzieś miesiąc na bagnach Florydy. Jednak dwudziestego października szczątki mężczyzny zostały znalezione na terenie parku, niedaleko od miejsca, gdzie Brian porzucił samochód. Ale ponieważ tamta okolica została zalana przez wody powodziowe, nie było możliwe przeszukanie jej od razu. Ustalono, że Brian zginął w wyniku samobójstwa, strzelając sobie w głowę. Na początku tego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego, F B I potwierdziło, że znaleziono jego notatnik, w którym mężczyzna przyznał się do zabicia Gabby. Został więc pośmiertnie uznanym winnym morderstwa Gabby i wykluczono też, aby ktokolwiek inny miał z tym coś wspólnego. I gdy kończyłam ten odcinek, to miałam powiedzieć, że tak też zakończyła się ta tragiczna historia. Ale dzień po tym, gdy miałam ten odcinek już prawie gotowy i szykowałam się do wypuszczenia go, nagle ta sprawa wróciła na pierwsze strony gazet, bo ostatnio upubliczniono wcześniej nieznany nam list, który Brian napisał przed swoją śmiercią.
Został napisany w jego notatniku i po zdjęciach widać, że został lekko wystawiony na działanie wody, ale poza tym wszystko jest w miarę czytelne, więc przypuszczam, że jeżeli notatnik znaleziono gdzieś blisko jego ciała, w miejscu zalanym później przez wodę, to Brian musiał go pewnie jakoś zabezpieczyć, może włożył do kilku plastikowych torebek czy coś w tym stylu, aby notatnik przetrwał. I list ten, który zajmuje kilka stron, na początku jest adresowany do Gabby, ale zdaje się też, że Brian pisząc go, miał nadzieję, że trafi do szerszego grona odbiorców. Mimo że na początku pojawiły się informacje, że Brian nie zaoferował w tym liście zbyt wielu szczegółów co do śmierci Gabby, okazuje się, że było inaczej, bo opisał jej śmierć i jej okoliczności i to było dosyć niespodziewane, bo według jego wersji podczas trekkingu w parku Grand Teton, to tam ciało Gabby zostało znalezione, gdy przekraczali strumień, Gabby upadła i wpadła do wody. Brian podniósł ją i zabrał na brzeg. Dziewczyna trzęsła się z zimna, a na czole miała siniaka, który z czasem zaczął się powiększać. Chciał zabrać ją do samochodu, ale nie był w stanie jej unieść. Ponieważ było chłodno, położył ją na ziemi i rozpalił ognisko, aby ją ogrzać. Gabby zaczęła zasypiać, ale obudził ją, bojąc się, że nie powinna spać z obrażeniami głowy. Wkurzała się na niego, gdy ją budził i wydawała jęki bólu. Miała zacząć prosić, aby ukrócił jej cierpienie. Brian nie był pewien, jak daleko od samochodu się znajdowali. Potem okaże się, że ten znajdował się tylko kilkaset metrów dalej. W liście Brian nie wspomina nic o próbie wezwania pomocy, a to zdawałoby się być wręcz automatyczną reakcją na to, co się stało. Napisał jednak, że na jej prośbę zakończył życie Gabby, że ją udusił. Zdał sobie sprawę potem, że popełnił błąd i zdecydował się już wtedy, że chce zakończyć swoje życie. Postanowił wrócić do domu na Florydę, aby spędzić trochę czasu ze swoją rodziną, po czym popełnić samobójstwo. Poczynił też w tym liście dziwną uwagę, że rozważał poproszenie ojca lub brata Gabby, aby go zabili. Ale zdecydował ostatecznie, że to zły pomysł, bo ci wtedy poszliby do więzienia. Wrócił do domu na kilka dni, po czym pojechał do okolicznego parku, gdzie odebrał sobie życie, jak już wiemy.
Zakończył list, prosząc osobę, która go znajdzie, o posprzątanie wszystkich jego rzeczy, podkreślając, że Gabby była przeciwna śmieceniu. Napisał też w liście, że popełnia samobójstwo nie dlatego, że boi się kary, jaką mógłby ponieść za zabicie Gabby, a dlatego, że nie może bez niej żyć. Cały list jest momentami dosyć dziwny i mało kto w zasadzie wierzy w taką wersję, że Gabby była ranna w wyniku jakiegoś wypadku i Brian na jej prośbę jeszcze zakończył jej życie. Biorąc pod uwagę to wszystko, co wiemy, jak burzliwy był ich związek, że stale się kłócili, że dochodziło między nimi do używania przemocy, że ktoś jakiś czas wcześniej wezwał też z tego powodu do nich policję. Wszystko jest więc dosyć dziwaczne i zdaje się wręcz, że ten list wzbudza więcej wątpliwości i stwarza więcej pytań niż daje odpowiedzi. A przede wszystkim, powiedzmy, jest średnio wiarygodny. Ale tak czy inaczej, tak też skończyła się ta tragiczna historia. Zarówno Brian, jak i Gabby nie żyją. I to wszystko, co dla was dziś miałam. Dzięki za wysłuchanie tego aneksu do aneksu i słyszymy się w niedzielę. Trzymajcie się. Pa!